Skarszewskie Sobótki po dwuletniej przerwie powróciły. Przy Skarszewskim Centrum Sportu czekało mnóstwo atrakcji, które przyciągnęły tłumy spragnionych wrażeń mieszkańców, ale również turystów.
Jestem zachwycony. Powiem szczerze, że na początku roku tak nie do końca wierzyłem, że nam się uda, że uda nam się spotkać, bawić, cieszyć się, pokazać, że jesteśmy fantastycznymi mieszkańcami. Wszyscy przeszliśmy boleśnie koronawirusa, obostrzenia, fale, maseczki i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj jesteśmy w Skarszewach, w takim fajnym miejscu, w takim fajnym gronie, wiele atrakcji i dzisiaj naprawdę możemy na spokojnie, głośno, jak każdy chce, bawić się i cieszyć tym, że jesteśmy w Skarszewach.
Program pierwszego dnia Skarszewskich Sobótek pękał w szwach i nikt nie mógł się nudzić.
Przygotowaliśmy dla mieszkańców oczywiście piękne koncerty, które czekały na nich od trzech lat, czyli Andrzej Piaseczny, czyli Sibul, czyli Klęczon Projekt i będzie też muzyka włoska. Wystąpią nasze pociechy skarszewskie, które prezentowały się wcześniej na koncercie z okazji Dnia Matki, także będzie się dużo działo. Mamy lunapark, ogródek, dmuchańce, mamy taką bardzo ciekawą wystawę multimedialną totalizera sportowego. Dzieje się bardzo dużo. Dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli zorganizować Sobótki Skarszewskie, naszym sponsorom, bo co jest ważne, bez nich nie byłoby tych sobótek, bo nie mielibyśmy pieniędzy na to. Także tutaj wielkie ukłony dla nich.
Na otwarciu imprezy nie zabrakło znakomitych gości, którzy liczą na wysoką frekwencję.
Patrząc na prognozy pogody, to rzeczywiście i piątek, i sobota to będą piękne, gorące dni. Miejmy nadzieję, że tutaj przyjadą i ci turyści, którzy niedaleko mają swoje miejsca odpoczynku, ale też przyjadą ludzie z Trójmiasta. Dojazd jest przecież bardzo dobry i rzeczywiście to jest trochę też tak, że na Pomorzu szukamy tych czterech pór roku tak naprawdę. Nie tylko, żeby Pomorzanie zostawali na Pomorzu, na Wybrzeżu, ale też, żeby ludzie do nas przyjeżdżali nie tylko latem, ale w każdy miesiąc, w każdy kwartał tego roku. I myślę, że takie imprezy też przyciągają turystów.
Dni Skarszew to takie przysłowiowe urodziny. Oczywiście no, w pierwszej kolejności życzy się tradycyjnie po polsku zdrowia, ale przede wszystkim takiego dynamicznego rozwoju, jaki dotychczas doświadczają właśnie mieszkańcy Skarszew. Burmistrz wraz ze swoją drużyną myślę, że świetnie prowadzi to miasto i to widać na każdym kroku. Jesteśmy na takim obiekcie, który niedawno się w sumie pojawił w Skarszewach i jak widać chyba bardzo spodoba się mieszkańcom.
Pod wieczór nie zabrakło oczywiście świetnej muzyki, przy której bawiły się tłumy ludzi. Szeroki repertuar wprawił w taneczne ruchy wszystkich, którzy stanęli pod sceną, ale to gwiazda wieczoru Andrzej Piaseczny rozpalił widownię do czerwoności.
Albo odejdź i przebacz i niech stanie Się to tu i teraz.
Dla mnie każde spotkanie koncertowe to jest, to jest wielka przyjemność. Jako, jako senior dzisiaj wchodzę na scenę, no, zachęcając ludzi do tego, żeby, żeby te starsze piosenki chcieli sobie przypominać, śpiewać, tańczyć do nich. Zobaczymy, czy to tym razem się uda. Wszystkiego, wszystkiego dobrego Państwu życzę. Andrzej Piaseczny.
Bardzo, bardzo fajna, w ogóle gorące ludzie i naprawdę lubię śpiewać w waszym regionie pomorskim, bo jest tak jak na Sycylii, gorąca publiczność. Chciałem pozdrowić z całym sercem mieszkańców Skarszewa i Północnej T V.
Odwiedzający stęsknili się za tego typu imprezami.
Bardzo jest dużo atrakcji. Córka z koleżanką występowały na scenie. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy przyjść i że udało się zorganizować te Sobótki.
Jest ładna pogoda i chcieliśmy zobaczyć, co tu się tak naprawdę dzieje. No, jesteśmy zaskoczeni mile.
Zrobiliśmy taki specjalny dzień dla naszych wnuczek z okazji zakończenia szkoły starszej i pierwszej komunii i zakończenia przedszkola.
Pierwszy dzień Skarszewskich Sobótek to była tona zabawy, wiele uśmiechniętych twarzy, ale co najważniejsze, to jeszcze nie koniec. Zapraszamy ponownie na teren Skarszewskiego Centrum Sportu, bo czeka na Was jeszcze wiele niesamowitych atrakcji. Polecamy również zobaczyć, Wiceminister Obrony Narodowej w Skarszewach będą dofinansowania na budowy strzelnic oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.